A więc witam was w kolejnej serii Let's Play. Tym razem będziemy grać w Raymana trójkę. Ta świetna gra, a więc zaczynamy już. Nazwa. Hop. Hop, jeps, jeps, jeps. Uda. 6. Tak, dobra będzie. Sweet. Oglądajcie intro, bo intro jest ważne. Znaczy, ważne. <laughs> Golas, golas. No, śpi sobie. <laughs> Jep. Co? On mu wyrwał ręce! Zaraz włosy!
No
Dobra, na razie ściszę troszeczkę. Znaczy gra, opcje. Dźwięk. Nieco ściszę, a dialogi zostawię na jakimś takim wyższym. Ha, dobra.
dobra, wystarczy tego oglądania. Czas się wziąć do roboty.
Gramy! O, tam Globox <laughs> ucieka. <laughs> Śmiej.
O nie, znowu ten przypał. Kurczę, tu się od tego roi.
Przypał.
Walą do nas. No, bardzo oryginalnie.
Ej, no ten gość tutaj tyle gada, że ja nie mogę gadać.
Zbieraj te czerwone tegesy, co?
Zbieram. Jezus Maria. Niecierpliwi ludzie.
Długo będziemy się tak kręcić w kółko? Chcesz, żeby mnie
Tak! Chcę!
No dobra, tym razem lepiej. W nagrodę wykonasz swój pierwszy skok spadochronowy.
Dobra, gramy. O.
Ale bez spadochronu!
Ha, ha, ha. Żarcik, kosmonaucik. Świetnie tych typów. Jej. A!
<laughs> No jak tam, mordeńko? Spoko, żartowałem. A w ogóle fajne wdzianko. Kiedy je zdejmiesz? <laughs> No nie bądź sztywniak, zobacz, co znalazłem. Instrukcja. Wszystko tu jest. Przeczytaj dokładnie, a dasz sobie radę. Dawno temu lumki żyły w spokoju i harmonii. Nuda. Aż tu nagle jeden kolo zmienia je wszystkie w mroklumy. Ważą się losy wszechświata. Oho, oho, nieźle.
Dobra.
Wygląda na to, że Globox nawiał z twoimi rękami.
Gówno mnie to!
Jak znam tego cykora, to pewnie gdzieś się schował.
A ty dlaczego mówisz bez otwarcia ust?
Niełatwo go będzie złapać, bo niby czym, nie? <laughs> Taki żart. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć, że za każde działanie dostajesz punkty. Pozwól, że ci zademonstruję, tylko patrz na licznik. Jak tylko zbierzesz punkty, pojawia się wskaźnik i uaktywnia tryb combo. I wtedy zwyczajnie nie ma przebacz, a do tego dostajesz jeszcze więcej punktów. Ale musisz być szybki. Jak przestaniesz nabijać punkty, tryb combo się wyłączy. I jeszcze coś. Za punkty można uzyskać dostęp do ukrytych poziomów, więc nabijaj ile wlezie.
Straszne.
Ta instrukcja to taka bardziej cegła.
Dobra, gramy, zbieramy, tak jak on nam to mówi. O!
Piszą, że żeby skoczyć, trzeba wcisnąć klawisz skoku. Nie, no, sam bym się nie domyślił.
Nie ogarniam troszeczkę <laughs> tutaj kamerki i tego wszystkiego.
A żeby zaatakować, trzeba wcisnąć klawisz ataku.
Ale dobra, próbuję to szybko przejść tą pierwszą misję. Z tego co pamiętam nie jest taka długa.
Ktoś za to wziął kasę.
O!
No, trzeba to szybko, szybko to przejdziemy tutaj. Porozwalamy tych takich gości. Ha! Ha! O, nic nie powiedział. Patrzcie. E? Czego to... A, tutaj nic nie ma. Dobra. Lecimy. Lecim na Szczecin. Aj, dobra, nie będę tego wszystkiego zbierał, nie chce mi się. Ha! Ale podoba mi się tutaj grafika, fabuła, czasami żarty są takie... Ha. <laughs>
Zaiste, Raymanie. Jesteś debeść.
Wiem. Dobra.
Co? To jakaś paranoja.
Dobra, wiem, że mogę zapindziolać. Dobra, dobra, szybko. Helikopter. Skaczemy sobie po jakichś dziwnych grzybkach.
Ja.
Szybko, szybko, szybko.
Box. No powiedz coś!
A, jestem debeściak.
Globox! Globox! Do nogi!
Gościu na przyjaciela do nogi mówi. No ja pindzielę. Ha, ha, ha. Dobra, szybko przechodzimy to. No. Ciekawe, ile ja będę tutaj jedną misję wykonywał, bo jak jeśli mam ograniczone czasowe na YouTube, to 15 minut.
Och ty w mordę. Rada Rusałek! Jak chcesz poszaleć, to nie ten adres. Same pasztety i do tego stare.
Wow!
Nie no, naprawdę. <laughs> Przełącznik służy do przełączania. Bym się nie domyślił.
Ha! No a może do wyłączenia?
Boże, kto pisał te brednie?
Globox, nie uciekaj! Ja biegnę!
Hej, zaraz, to chyba Globox.
Juuu. Jeps. Ja, no! <laughs> Jeps, jeps, jeps.
Skopa jej! Ej, Rayman! Hej, znajdzie się dla mnie miejsce?
Nie. Spierdalaj.
Początek gry. A sielanka. O, czuję, że zaraz będzie chryja.
No, <laughs> też tak czuję. Ha! Drzwi się trzęsą, co będzie? What the fuck?
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się żulia burzy.
Co? Zaświeciłem światło?
Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie.
Ha.
Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji.
Jezus Maria. Cenzura! O Boże, te żarty mnie po prostu dobiją, sucharki jedne. Patrzcie, jeps. Kurde, pierwszy raz gram, że skacze się C, a nie spacją. Znaczy mogę sobie to zmienić, ale przez chwilę grałem w tą grę, to tam jakoś tak wiecie. Dobra, i tutaj kończy się nam odcinek. Do zobaczenia w następnym i na razie. Cześć.